Jest! Mamy chłopaka!
Dzień dobry.
Tutaj jest jeden chłopczyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak.
Witamy Państwa. I co? Zaczęło się. Tak, zaczął się kolejny sezon wykoty.
Tak.
Hurra! Powiemy Wam, że one są tak cichutkie. Ja obliczałam i mówiłam do Marcina, piętnastego powinno się zacząć. I z zegarkiem w ręku jeden, pierwsza już się wykociła.
Pierwsza jest, tak. Druga przyczepa. Popatrzcie, gdzie my jesteśmy dopiero, kurczę, a to już druga przyczepa.
Jesteśmy tutaj prawie na końcu.
W końcu. No ale jeszcze w tamtą stronę ile.
Tak, ale prosto, no właśnie, no tej, tej prostej linii. Nie sądziliśmy, wiecie co, że aż tyle żwiru tutaj pójdzie. Tyle ton. Ech. Mieliśmy nadzieję, że tutaj jedna wywrotka wystarczy na ten kawałek. Natomiast myślę, że dwie, no może dwie wystarczą. I to tak człowiek liczy, liczy i zawsze się przeliczy.
No. Nikomu nie zazdrościmy e, drenu, jak ma do zrobienia.
Nie. No spójrzcie tutaj. Tutaj jeszcze jesteśmy w czarnej, za przeproszeniem. Tam hen daleko.
Znaczy, mamy, mamy chyba pierwszą warstwę tam do pewnego momentu.
Do pewnego momentu. Myślę, że do połowy mamy pierwszą warstwę.
Tragedia jest taka, że tutaj nie widać, ale tam i ten fragment musiałem cały czyścić. No bo były deszcze, były śniegi, zaczęło się zapadać, to jest oczywiste. Roboty ziemne się powinno zaczynać i kończyć, nie powinno się przekładać. No nam już sił nie starczyło i poza tym zrobiło się ciapowato.
Jeszcze jeszcze?
Jest dzisiaj ostatni dzień klucia się perliczek. Pamiętacie, jak zakupiliśmy jajeczka i wyrażaliśmy już wtedy swoje obawy.
czterdzieści sztuk to było.
Tak, to było czterdzieści sztuk. Wyrażaliśmy swoje obawy, że są małe, brudne, a niektóre były widać, że my też były za brudne.
Znaczy myte, tarte tak, żeby było, wiecie, jakby papierem czy czymś ostrym.
Tak, dokładnie. I no musimy wam powiedzieć, no, no <laughs> dobre mamy oko.
Mieliśmy rację niestety.
My już tyle jajeczek, co my wykluliśmy, więc naprawdę już wiemy, jakie jajeczka powinny być wkładane do inkubatora.
To się czuje.
Tak, i wyobraźcie sobie, ile się wykluło. Z czterdziestu sztuk wykluło się osiem. To jest...
W tym, w tym, w tym trzy mają problemy z nogami.
Tak, to jest...
Może jeden dojdzie.
To jest tragiczny wylęk, tragiczny i to na pewno nie jest wina nasza, z tego względu, że my, tak jak dobrze wiecie, wylęgamy już naprawdę nie wiem ile kurczaków, pisklaków, ponad pięćset.
No, pod, ja myślę, że to już ponad pięćset lekko. Lekko.
Inkubator mamy jeden z najlepszych, temperatura zawsze jest dobrze ustawiona, więc to niestety jest wina osoby, która po prostu hodowcy nie zna się i nie wie, co robi, więc yy, wiecie co, my nigdy tego raczej nie robimy, ale w tym wypadku zrobimy dla was taką małą przestrogę.
Hodowcy.
Nie, przepraszam.
No i słuchajcie, no...
Po telefonie.
Po, po, telef- a, po, po telefonie właśnie jesteśmy, także widzicie, to jest wszystko, to są te brudne jajeczka, o których mówiliśmy, to są te, o, to jest te szorowane, tu gdzieś było jeszcze indziej gdzieś szorowane, już nawet, o, chyba, nieważne.
Aha, tak.
Także to, to jest zapłacone, to kosztowało sto sześćdziesiąt złotych. Yy, miesiąc, miesiąc naszej pracy i prądu inkubatora, bo to trzeba z wodę, wszystko sprawdzać, czy się dobrze dzieje. Dodatkowo kupiona pasza na, na, no przecież musicie mieć, jak macie pisklaki, od razu musicie mieć czym karmić. Także nie wiem, my nie karmimy tym, tym kur, nie wiemy, co z tym mamy zrobić, to kosztuje osiemdziesiąt złotych. I teraz mamy y, tych, ile osiem mówiłaś?
Osiem.
osiem, w tym jeden, nie wiadomo czy dwa, ile tam mówiłem, z tymi nogami, dwa z nogami y, są takie, może wyjdą, więc to nie mówię.
Dwa. Dwa.
I na osiem powiedzmy sztuk będziemy miesiąc czasu je musieli osobno prowadzić, wszystko grzać, a miało być dwadzieścia niosek, czyli tu miał być wylęk według tego pana w granicach trzydziestu do trzydziestu pięciu powinien być wylęk jaj i myśmy mieli z tego mieć koło piętnastu, dziesięciu piętnastu niosek. Wniosek będzie z ośmiu, prawdopodobnie statystycznie rzecz biorąc cztery.
Może pokażcie te maluchy.
Także, mm, no patrzcie, dobra, maluchy są zdrowe, to się cieszymy.
No to nie wszystkie, prawda? Uważaj, bo one są tak ruchliwe, co niektóre.
No, no, o, widzicie tego, ten jeszcze jest taki, ten tutaj, on te nóżki tak podkurcza, ale może, maluszki są śliczne, bardzo ruchliwe, powiem wam, że znacznie bardziej ruchliwe niż y, pisklaki, y, y, kurze.
No ten, on najpóźniej wyszedł. Tak? Tak, bardziej, no.
No chodź.
Uważaj, żeby nie uciekł.
No, o, widzicie, widać coś?
Dobra, weź rączki.
O, widzicie, jak on podkurcza, nie wiemy, co z tego wyjdzie. Ale jeden miał też taki, mu się nogi poprawiły, no to liczymy, że coś będzie. Są śliczne. Ale, nie, no, ale niestety.
No zobaczymy.
Także bardzo uważajcie na O L X. Yy, imię tego pana jest Kacper. Yy, on yy, ma miejscowość na P. Więcej już nie powiemy, żeby tu nie być, bo to wiadomo, że w Polsce wszystko trzeba mieć sprawy sądowe. Cholera wie zresztą, co trzeba mieć.
No nie wiemy.
Ale, ale dla nas, i wiecie, ja do niego dzwoniłem, pytałem się kilkukrotnie, bo ja wiem, o co pytać i cały czas mnie wprowadzał na minę. Także efekt, efekt wydatku rzędu prawdopodobnie nas to będzie kosztowało około czterysta złotych. Mówię z prądem, z pracą na, na yy, cztery samiczki. Także to jest najdroższa perliczka w Polsce.
Ostro nie polecamy.
Ostro nie polecamy. Mhm. Mamusia, ojej, mamusia.
Wy tu rzucajcie, daj, ojej. Ale ma wymiona wielkie, rany. Ojej, ojej, jaki piękny dusi. Cześć, kochany.
Nie, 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 kochana.
Cześć, kochany. Cześć, oto samczyk jest jeden.
Tak?
Me.
Kurczę, czekaj.
Piękny.
Wiesz co, bo ta przeszkadza. Dobra.
Cześć, piękny samcyku.
Poczekaj, nie, daj mamusi. Ty, ty też będziesz mamusią, zaraz też dostaniesz. Poczekaj. Poczekaj.
O, cześć.
Niunia!
Ale taki, powiem ci, rześki.
Wiesz co, jeszcze jedno wiaderko by mi się przydało.
Trzęsą się biedacki jest.
No.
No już szybciutko na, narobicie, zaraz zresztą będzie też cieplej.
Czekaj, poczekaj, no przecież tu kobieta miała wysiłek, rodziła, ty zaraz.
A tamten większy jest. Ten taki bardziej spokojny.
Tak?
Chyba większy, no. Ale mamuśka, jest jaka ona duża jest, klada jeszcze. Klaudia leży.
Jezus Maria, przypchnęły mnie.
Przepchnęły ją.
Dalej jestem przygwożdżona tu.
Cyk, cyk.
Jezus Maria. Poczekaj, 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 bo one się pchają krowy na mnie.
No. Była się. Nie daj się przycisnąć.
O Jezus Maria.
Ale czy one, powiem wam, że no naprawdę kawał dużych zwierząt i silnych. To się tak wydaje, ale jak one pchają, to...
Nie, ty nie. Ty nie, ty już mnie wepchnęłaś i najadłaś się, daj teraz.
Popatrzcie, mamy dwa nowe maluszki. I chyba mamy samiczkę, kochana. Tak? I to wielką. Cześć. Cześć, kochanie. Cześć. Kochana moja. Dzień dobry. Dzień dobry. Witaj w nowym świecie. Cześć.
Nie, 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 wy nie, wy nie, mama je. Ja tutaj pilnuję, robię za bodyguarda.
Dobrze. Dzień dobry. A ty jesteś samczyk, tak? Ty jesteś samiczka, ty jesteś samczyk. Dzień dobry, samiczku, samczyku. <laughs> Cześć, następny pulpeciku i następny kebabku.
O, gruba nie wytrzymała. Wróciła.
Cześć. To jest chłopak tamten z tyłu, tak?
Ten? Chodź, pokaż się chłopaczku tutaj.
Jest, pan.
Jest, zobacz!
Jest, pisiaczek.
Jest! Mamy chłopaka!
Dzień dobry.
Tutaj jest jeden chłopczyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak,
Witamy Państwa. I co? Zaczęło się. Tak, zaczęły się kolejny sezon wykoty, hurra!
Tak.
Powiemy Wam, że one są tak cichutkie. Ja obliczałam i mówiłam do Marcina, piętnastego powinno się zacząć. I z zegarkiem w ręku jeden, pierwsza już się wykociła.
Pierwsza jest, tak.
A tutaj pokaż się dziewczynko, chodź tu obfajdana. Mamusia cię jeszcze nie wyczyściła.
Dziewczynka, co?
Dziewczynka!
Dziewczynka, mamy dziewczynkę piękną.
Dziewczynka! Hurra!
No to z nami zostaniesz na zawsze. O Jezu, w oko dostała.
I, i co?
Jedna z tych owieczek.
Znowuż?
Znowu ma białe oko. Co wy z tymi oczami?
Ojejciu.
Oj, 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 powiem wam.
Marta, Marta musiała ci przywalić, bo już...
Albo Marta, albo wiesz, a może one coś im do siano do oka wpada i ich zadrapie. No nie wiem, czasami mają, wiecie, no.
No mo...
I tak jest tego znacznie mniej.
Tak, dużo mniej.
Dużo mniej, no.
Ale...
Ale jakie one mają wymiona duże.
No my, no dzielna jesteś.
No, dzielna mamusia.
My, bardzo ładnie. Słuchaj, marcheweczkę kupimy im dzisiaj tak samo, wiesz?
Dobrze, i po słomę pojedziemy przy okazji.
I po słomę pojedziemy, no.
Dobra.
<sighs> Ale fajnie, co?
No, zaczyna się.
No.
Powiem wam, że to fajna jest sprawa, jak się same tak dzielnie okocą.
O. Tak, tak.
Że nic, nie, nic się nie dzieje, że nie ma jakichś problemów.
O.
Nic się nie przyczaja.
No.
My już też trochę odważniejsi jesteśmy, już się widzieliście. No nic nie pozamykane, mogły po prostu rodzić gdzie chciały.
Tak, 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 tak.
I to dobrze, bo ścisku sztucznego nie wywołaliśmy.
A no, bo Marcin, pokaż tutaj może w tą stronę właśnie, jak Marcin tutaj opowiada. Wcześniej tutaj po prostu zastawiliśmy im, zrobiliśmy taką barykadę, żeby nie dochodziły, albo żeby te maluchy nie uciekły, jakoś tak się obawialiśmy.
Tak. No.
Chociaż wiadomo, maluchy będą się trzymały mamusi blisko.
No.
Ale no już jakoś pierwsze wykoty to były takie, no troszeczkę człowiek się obawiał, a już teraz już coraz większą tą ma taką pewność siebie i zwierząt.
Nie, nie, tak, mamy...
Znamy je. O, uczymy się ich, znamy je i wiemy je po prostu jak, jak to przebiega.
I, i też wiemy, że po pierwszym wykocie, prawda, już zawsze pierwszy wykot jest naj, taki, no najbardziej może być problematyczny, no bo one też nigdy nie miały.
Stresujące. Tak.
Teraz to już są mamki, przecież już zaprawione w boju.
Tak, tak.
Zaprawione w boju.
Dokładnie.
Kochane moje ma mamuchy. Mamuchy moje kochane. Mamuchy.
<laughs>
Mordeczko ty. Mordeczko.
Trusting your instincts, realize that knowing looks different to each. When living authentic, do more exploring, deeper than knowing just what is essential for life that is thriving. Go deep, mute out the chatter, feel it, burn off the Fire. Let go until there's peace to your core. Live a life you adore.
No to ponieważ mamy urodziny dzisiaj, no to poszliśmy, specjalnie pojechaliśmy na pewną stację taką, ona troszeczkę jest dalej, dlatego tam nie jeździmy tak częściej, często, żeby kupić marchewkę, którą zaraz przerobimy na, na wiórek. No i będziemy dawać kurom, królikom, mam nadzieję, wszystkim komu się da.
Wszystkim.
Mam, na, nawet tak, znaczy pieski to tam jedzą inne rzeczy, to chyba dzisiaj już nie zmieszczą <laughs> ani jednej marchewki.
Nawet pieski. Nie, ale, ale one też marchewkę.
Ale generalnie psy nasze dostają marchewki. Także dzisiaj cały zwierzyniec będzie miał na bogato.
Dokładnie.
Myślę, że kilka takich chcemy zrobić pojemników.
Żabciu, poczekaj.
Ja wyłączę tamto.
No właśnie. <laughs> Tak się zastanawiam, zobaczy czy nie zobaczy?
Ale po co to wiesz, że to nie powinno w ogóle.
Nie, ale wiesz co, to dobrze wyciągnąć.
Ojej. O.
Była bardzo szybka akcja, jeżeli chodzi o marchewkę, którą starliśmy, szybko im zanieśliśmy i zapomnieliśmy kamery wziąć, a jak one się rzucą w tym momencie do ziarna i marchewki, to już jest kaplica, to w tym momencie już nie ma szans, żeby ich odciągnąć. Ale no dobrze, bo chcieliśmy, żeby po prostu na nasze zwierzaki dostały coś smacznego, coś dobrego. Teraz przywieźliśmy od Mireczka e, balot słomy, bo nam się słoma już pokończyła, już wam pokazuję. A Marcin w tym momencie właśnie wsiadł w traktor i będziemy wieźć balot tam do, do nich blisko właśnie tego ich, e, ich obor, obórki. No bo wiadomo, trzeba wyścielić, chociaż one tam dobro miały pościelone, ale chcemy jeszcze dołożyć, żeby po prostu miały tak no jeszcze bardziej luksusowo i komfortowo właśnie w szczególności teraz na wykoty. Uh! Marcin o dach właśnie zaczepił. Proszę Państwa, dach się jeszcze trzyma. Dobrze, ale trzeba pasy zdjąć.
O, i teraz, teraz, do przodu, do przodu. O, no myślę, że teraz będzie okej.
Tak.
No widzisz, niełatwa sprawa, bo nie chcą się wbić te e, zęby.
No to nie takie łatwe, to z boku pewnie tu by łatwiej wchodziło. Zbite to.
Tak, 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 tak. Ty, traktor ci odjeżdża trochę.
No.
No, no, no właśnie.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
I co, poczekaj, ja nóż wezmę. O Ziuniu, kochanie, za chwilę, robaczku, ja muszę nóż wziąć. Później przyjdę do ciebie, pokiziamy się. Tak, Mysiu.
Powiem ci, że są takie dobre, każda się daje pogłaskać, przecież to z dziećmi.
Tak? No.
I takie spokojne są, przecież piąteczka zawsze była lekko prze, przestraszona.
Tak, tak, tak. Zobaczcie, co zrobiliśmy, bo zawsze wiatry są z drugiej strony, a dzisiaj wyjątkowo wieje od wschodu.
A wsz... Na złość.
I taki parawan im zrobiliśmy, żeby troszeczkę ten wiatr zatrzymać. A,
A wiesz, że mały już wargę podnosił.
co ty gadasz?
Już wargę podnosił.
A ten ma, a malutka?
A to jest, to jest, a malutka jest to tak.
A malutka jest sam.
Ty też, ojej, patrz na to. Zobacz, jakie ona, jaka ona duża.
Ale Jezus, kwadratowe są. No.
Chyba dzisiaj będzie twoja kolej, co, koleżanko?
Ojej, uważajcie, uważajcie na swoje dzieci, co?
No ale spokojnie. Chodź tu, mamcia. Ale tu fajnie, co?
No.
Można spać. Spójrzcie, jak przyjemnie.
Na grubo daliśmy, niech mają przyjemnie.
Gruba warstwa.
Jest, było sucho, ale stwierdziliśmy, że przy małych to...
Tak. Chcieliśmy im luksus mały zrobić.
No.
A, mała taka ciekawostka.
Co tam?
Spójrzcie, jak my już wysoko jesteśmy. Marcin prawie głową do sufitu tutaj.
No, popatrzcie. Wiecie, jakie to, to jest chyba taka warstwa.
Ile? No. To tutaj jak będziemy to wywozić stąd, to o, ale tak będzie roboty.
Popatrz, Klaudia, co się zbalota. To chyba trzeba będzie naprawdę yy, od nowa wszystko robić na nowy rok.
Tak, od nowa.
Co roku taką nową robić.
Po prostu podniesiemy to może jakoś, uda się wyciągnąć i wsadzić nowy balot może.
No. No wiesz, dałoby się, bo traktor by to zrobił.
Patrz, jak się przepychają, no.
Co wy, no nienormalne jesteście.
No co się przepychacie? Za...
Która to taka? A, tutaj.
A, tam jest mama, a tutaj stoi przyszła mama. Ech. Ojej, oj, patrz na nią. E, podobno nam mówiono, to nam Mirek właśnie zwraca uwagę, że jak tutaj się taki dołek zrobi, e, że to się po prostu obsunie jej ten brzuszek, ten cały płód do dołu, to w tym momencie jest oznaka, że tak, że będzie właśnie dzień wykotów.
Do dołu. No jak krowa wygląda.
Po niej jeszcze tego bym jeszcze nie widzę, niekoniecznie dzisiaj.
Jeszcze niekoniecznie dzisiaj. Myślimy, że też będą bliźniaki.
E, no tak nam się wydaje.
Co nie? Bo takie, no tak jest napuchnięta. Mniejsza jest tamta troszkę, ale też ma z dwa, dwa takie baniaczki z lewej i z prawej strony.
No zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> O, coś ci cieknie.
Oj, maluszki.
Masz zawór walnięty mały.
A ty gdzie się pchasz, kuleczko?
Bo ja nie mam zawórka walniętego, ja tak sobie siusiam pod siebie.
<sighs> Jejciu.
Bo jest odważny.
No.
I ona też jest odważna.
Bo to jest chłopczyk tutaj, a tam dziewczynka. Patrz, patrz, patrz.
A wy to świnki jesteście. Jecie, jecie, co?
No powiedz, no taki wysiłek dzisiaj.
No. No, dostały marchewki, troszeczkę owsa dostały.
No dzisiaj tak, luksusowo.
No, luksusowe. To witaminki, nie wapno.
Tak, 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 tak. Właśnie to też jest ważne, żeby je suplementować wapnem.
Szupią. No.
E, u nas zawsze mają, cały rok mają lizawkę Dolfos.
O, liz, a tak, i ona, ta lizawka, to mówiliśmy, ona ma komplet mikroelementów, witamin, makro, wszystko ma tam. I to, to, a lizawki mają na przykład tylko selen i tam jakieś e, mikroelementy.
Tak.
E, a to tak jest bogatsze trochę, to mają i lizawkę, i to, to bogatsze.
Tak.
No, przy naszym małym statku jest to naszym zdaniem dobra inwestycja, bo drogie to jest, ale raz na trzy cztery miesiące, zanim one to wyliżą, a wszystko dostają. A wszystko dostają, co to za ogonek? Co to za ogonek jest pompachu?
<laughs>
Pompachu.
A ja bym do ciebie troszkę chciał, bo ciebie trzeba uczyć, bo ty z nami zostajesz całe życie.
No.
Ty będziesz nasza ulubionica.
O patrz, a ty, ty kuleczka gdzieś się kładła w sianie. Kuleczko to nie jest do... Znaczy no jest.
Ona próbuje, bo ona myśli, że to jest góra i chce wejść wyżej.
Aha, a bo ona chce do paśnika wejść.
Koza.
To jest koza, no. Kuleczka zawsze kombinuje. Ty, ty jesteś, kuleczko, ty jesteś specjalna, no naprawdę.
Nie ma szans, żeby coś było na skróty.
<laughs> Ojej, ale wieje. Ale wieje.
Tutaj w ogóle nie wieje, tu.
Tak?
Zero. U ciebie, bo ty jesteś na tym. Dobra, mama, za, zawijamy się, bo my coś zjeść byśmy chcieli, co?
Nie, no ja je, ja ją tutaj, wiesz, od wiatru chronię.
No, dobrze, mamusiu, zostań, wiesz? A ja idę coś zjem.
<laughs> Dobrze.
Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.